Cześć, witajcie. Ten filmik nagrywam kamerą GoPro w jakości 1080 i chciałbym powiedzieć trochę o wojsku. Miałem w wojsku fajnego kolegę, takiego Marcina, był z Olsztyna. Starszy był ode mnie może o 3-4 lata. Z tego względu, że późno odbywał służbę wojskową, zasadniczą. No i mówi do mnie tak, mówi Wojtek, mówi chodź, chodź, coś ci pokażę, nie? Ja mówię, no dobra, to idziemy, nie? Idziemy w stronę sali kaprali. Tam stał jeden kapral, podchodzi Marcin do niego i się pyta, słuchaj, mówi, ty jesteś kapralem, ale jakie masz wykształcenie? A on mówi, ten kapral, no mam podstawowe, ale dobrze czytam, nie? Ten Marcin patrzy na mnie, na tego Marcina. No cóż, wróciliśmy do sali i Marcin mówi do mnie tak, zobacz, mówi. Ja mam wykształcenie średnie, skończyłem 3-letnie studium, a mną rządzi taki kapral po podstawówce, który mówi, że tylko dobrze, że umie dobrze czytać, nie? No ale słuchajcie, tak to było w wojsku, że dla oficerów byli potrzebni tacy podoficerowie, kaprale, po prostu niewykształceni kretyni. Dlaczego? Dlatego, żeby za dużo nie myśleli. On dostał rozkaz, on miał ten rozkaz wykonać i za dużo nie myśleć. I było tak na kompanii, że często szeregowy miał wyższe wykształcenie niż kapral. Kapral był w podstawówce, czasami mieli zawodówki i to wszystko. Tak byli po prostu, tacy byli kaprale u mnie na kompanii na jednostce. Po prostu w cywilu nie byli to ludzie wykształceni. No a wiadomo, że jak on nie był wykształcony, on po prostu nawet brak mu było logicznego, zdrowego, normalnego myślenia. To był z tym problem. No i tak, słuchajcie, jak jesteś gdzieś na poligonie, czy tobą pomiata ten kapral, który nie ma zero pojęcia i robisz jakieś tam bezsensowne rzeczy, które mijają się z logiką, mijają się ze zdrowym rozsądkiem, po prostu to jest rycie takie bani, nie? Temu kapralowi to było normalne. Dla mnie, jako dla żołnierza szeregowego i dla moich kolegów, to było brak logiki, brak czegokolwiek, zdrowego rozsądku, pewne rzeczy robić. No ale tak jak słuchajcie, dla przykładu, jak taki kapral dostał rozkaz, żeby żołnierze szeregowi malowali trawę na zielono.
Były takie rzeczy, że malowana była trawa na zielono. Farbą. Albo trzeba w trawę przystrzyc. Nie ma na jednostce ani kosiarki, ani kosy, nawet sierpa nie ma. To wiecie, czym robili? Niezbędnikami. Wypadało 30 chłopa albo 60 chłopa i tymi niezbędnikami to trawę kosili. Tak to wyglądało. To było w ogóle bez sensu. To było takie, to było strasznie chore. No taki kapral, takiego kaprala po podstawówce, no to jemu się wydawało, że to jest normalne, nie? No ale nam to już było takie, no zdrowe rycie bani, nie? I druga sprawa. Z innej beczki, ale też podobnie. Był u nas na kompanii chłopaczek, który w cywilu utrzymywał się ze złodziejstwa. Był po prostu złodziejem. Słuchajcie, trafił do nas na kompanię, na jednostkę. Chłopak dostał fuchę pisarza i dostał klucze od szatni z całym wyposażeniem żołnierzy wojskowym. A w szatni byli tak, mundury, buty, zasobniki, plecaki, wszystko tam było. Słuchajcie, wszystko było ok pierwsze 3-4 miesiące. Później nagle zauważyliśmy, że co jest, że ten chłopaczek cały czas siedzi w kantynie już drugi miesiąc i on pije cały czas z jakimiś ludźmi z innych kompanii i cały czas pije piwa, cały czas jakieś tam coś kupuje. Skąd on ma kasę? Tak żeśmy się zastanawiali. I w końcu pewnego razu ktoś powiedział, słuchajcie, w szatni kompletnie nic nie ma. Ten gość po prostu wszystko sprzedał. Wyobraźcie sobie, nowe mundury posprzedawał, posprzedawał nowe buty, desantówki, posprzedawał zasobniki, posprzedawał wszystko, co w tych zasobnikach było. Tam po prostu nic w tej szatni nie zostało. Otwierał szatnię na pusto. Szef kompanii o tym wiedział, ale szef kompanii miał na to po prostu wywalone jaja, że tak powiem, nie? No bo żył w komitywie z tym gościem, z tym pisarzem, z tym chłopaczkiem, nie? Może taki sam był też w cywilu ten szef, ale to, tego nie wiem. W każdym razie żyli jak brat z bratem, nie? No i słuchajcie, my żeśmy się strasznie wkurzyli. Jak to? Nasze mundury, wszystko zostało sprzedane. Jak teraz? Przyjdzie koniec służby wojskowej, trzeba wyjść do cywila, trzeba się ze wszystkiego rozliczyć, ze wszystkich mundurów, ze wszystkiego. Przecież nam po prostu szef zabierze wyprawki wojskowe. Tam było jeszcze w roku 97 to było około 1000 zł tej wyprawki z wojska. My się tak zastanawiamy, no kurczę, no zabiorą nam te wyprawki, nie? No i co żołnierz musi robić? Musi po prostu, po wojskowemu to się mówi, naruchać.
Naruchać, czyli po prostu ukraść. Po prostu. I ci żołnierze szeregowi z mojej kompanii po prostu zaczęli kraść. Zaczęło wszystko ginąć, bo każdy musiał uzupełnić braki. Czyli jak mi brakowało mundur, to musiałem ukraść mundur. Brakowało mi butów, musiałem ukraść buty. Brakowało mi coś z zasobnika, jakiś tam czegokolwiek, bo tam OP1 załóżmy, czy tam śpiwór, czy jeszcze coś innego. Każdy musiał to ukraść. Chłopaki kradli wszędzie. Kradli na magazynach, na jednostce, kradli w innych kompaniach, kradli w kompaniach młodych żołnierzy, którzy dopiero co zaczęli służbę, u elewów, tam ginęły wszystkie rzeczy, po prostu uzupełniali w taki sposób braki. No to jest po prostu, nie mieści się w głowie i to jest, ktoś kiedyś powiedział prawdę, że wojsko nauczy cię kraść. Właśnie w taki sposób wojsko nauczy cię kraść. Bo jeden mlon sprzeda wszystko, przepije, dobrze będzie się bawił, a ty będziesz musiał kombinować, żeby po prostu nie stracić przy wyjściu do cywila wyprawki. I tak to się działo. I pomyślcie sobie, kapral po podstawówce, który się chwali, że on dobrze czyta, co on ma w głowie? Nic. A nagle tutaj gość, złodziej z cywila dostaje klucze do szatni z całym wyposażeniem. Masakra. Brak logiki, brak czegokolwiek, zdrowego rozsądku i tak dalej. Jak tak może być? No to jest wojsko. Tak wtedy było, lata 96-97. Tak to wszystko wyglądało. Szef sobie nic z tego nie robił, się śmiał, chodził. Dowódca miał wywalone jaja na to, a ten szeregowy musiał kombinować na wszystkie strony, jakie tylko mógł. Ten chłopaczek z szatni, ten cały pisarz, co miał te klucze od szatni, dostał od nas wciery. No miał tego fanara przez tydzień czasu, pół twarzy spuchnięte, bo dostał z opinacza. Pół twarzy spuchnięte miał z tydzień czasu, no ale co z tego? Mu te fanary zeszły, ale dalej tych mundurów i tych butów niczego nie było. Także tak to wyglądało i takie to było kombinowanie. Dla mnie, jak to wspominam, no to trochę było nie tak coś, nie? To nie w taki sposób się pewne rzeczy robi, żeby debil rządził człowiekiem wykształconym, albo załóżmy złodziej miał klucz od szatni. No to gdzie to logika, gdzie to jest zdrowy rozsądek? Nie wiem. Tak to, słuchajcie, wyglądało. Ten film chyba jest troszeczkę dłuższy, także postaram się dłuższe filmiki nagrywać, bo piszecie, że chcecie posłuchać, jak to wyglądało w wojsku. Dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam Was.